Witam was wszystkich na moim kanale i pora na nowy filmik grudniowy. Więc tytuł filmiku dzisiaj rośliny w moim domu, sezon 17. Sezon 17 to jest sezon specjalny. Są tam wyjątkowe rośliny. Te, które do tej pory były poza serią, bo były w innych ważnych filmikach i są włączone właśnie do tej serii 17, żeby mogły tutaj się Wam pokazać te roślinki i zaistnieć w roślinach w moim domu. Więc, żeby nie przedłużać, życzę miłego oglądania tego filmiku i każdego następnego z roślin w moim domu. Więc klikam Was do materiału filmowego.
Cereus Repandus.
Mam nadzieję, że materiał filmowy Wam się spodobał i zapraszam do oglądania Was reszty roślin ze 17 sezonu roślin w moim domu, sezon specjalny, wyjątkowy, więc oglądajcie, a teraz Was zapraszam do subskrybowania, do naciśnięcia dzwoneczka, do lajkowania dzisiejszego filmiku, do pisania komentarzy, do oceniania tego filmiku. Zostało mi tylko jedno. Do zobaczenia, cześć, pa pa.